Pieśń, którą śpiewamy i znamy, jest właściwie psalmem króla Dawida, psalmem 90. I dzisiaj jest także dla nas pytaniem o nasze zaufanie, o to oddanie się w Bożą opiekę. Nie wystarczy w naszym życiu uczynić to jeden raz. Trzeba jakby ciągle odnawiać w sobie to oddawanie się w ręce Boże. Przekonał się o tym także Piotr Apostoł, który zaufał, a już za chwilę się zawahał. Usłyszymy o tym w Ewangelii. W tej mszy świętej polecam miłosierdziu Bożemu świętej pamięci Dorotę Baraczyńską. Ojciec Laurencjusz odprawia w intencji Panu Bogu wiadomej. Alleluja, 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 alleluja. Nauczycielu, Ty jesteś Synem Bożym, Ty jesteś Królem Izraela. Alleluja, alleluja. Pan z wami.
I z duchem Twoim.
Słowa Ewangelii według świętego Mateusza.
Chwała Tobie, Panie.
Gdy tłum został nasycony, zaraz Jezus przynaglił uczniów, żeby wsiedli do łodzi i wyprzedzili go na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. Gdy to uczynił, wyszedł sam jeden na górę, aby się modlić. Wieczór zapadł, a on sam tam przebywał. Łódź zaś była już o wiele stadiów oddalona od brzegu, miotana falami, bo wiatr był przeciwny. Lecz o czwartej straży nocnej przyszedł do nich, krocząc po jeziorze. Uczniowie, zobaczywszy go kroczącego po jeziorze, zlękli się, myśląc, że to zjawa, i ze strachu krzyknęli. Jezus zaraz przemówił do nich: odwagi, to ja jestem, nie bójcie się.
Na to odezwał się Piotr: Panie, jeśli to Ty jesteś, każ mi przyjść do siebie po wodzie. A on rzekł: Przyjdź. Piotr wyszedł z łodzi i krocząc po wodzie, podszedł do Jezusa. Lecz na widok silnego wiatru uląkł się i gdy zaczął tonąć, krzyknął: Panie, ratuj mnie! Jezus natychmiast wyciągnął rękę i chwycił go, mówiąc: Czemu zwątpiłeś, człowiecze małej wiary? Gdy wsiedli do łodzi, wiatr się uciszył. Ci zaś, którzy byli w łodzi, upadli przed nim, mówiąc: Prawdziwie jesteś Synem Bożym. Gdy się przeprawili, przyszli do ziemi Genezaret. Ludzie miejscowi, poznawszy go, posłali po całej tamtejszej okolicy i znosili do niego wszystkich chorych, prosząc, żeby się przynajmniej frędzli jego płaszcza mogli dotknąć. A wszyscy, którzy się go dotknęli, zostali uzdrowieni. Oto słowo Pańskie.
Chwała Tobie, Chryste.
Kiedy czytamy ten fragment Ewangelii, zwraca naszą uwagę ta szczególna okoliczność, kiedy człowiek wysiada z łodzi na środku jeziora przy spienionych falach. I wydawałoby się, że Bóg tutaj nam coś chce największego powiedzieć. Czym jest wiara? Co to znaczy uwierzyć, kiedy Bóg mówi, kiedy idę za Jego słowem. Dzieją się rzeczy niemożliwe, przynajmniej według miary natury. Człowiek idzie po wodzie. Ale ja chciałbym zwrócić uwagę na inny szczegół. Wydawałoby się zupełnie nieistotny. Jezus powiedział, że mają popłynąć na drugi brzeg, zanim odprawi tłumy. I oni popłynęli na drugi brzeg bez Jezusa. Spróbujmy zauważyć ten szczegół. Być w łodzi, a przecież Piotr tam dowodził, być w łodzi i nie mieć Jezusa. Piotr się jakoś łatwo z tym pogodził.
I tak może wyglądać nieraz życie wiary nas ochrzczonych, kiedy co prawda jesteśmy w łodzi Kościoła, ale bez Jezusa. Bardzo wielu ludziom to jakoś wystarcza, na przykład być na mszy świętej, a nie iść do Komunii Świętej. Zgadza im się to tak bez namysłu. Tak jak bez namysłu Piotr popłynął na drugi brzeg. A co z Jezusem? Gdzie Jezus? Wtedy mu to na myśl nie przyszło. I nieraz nam właśnie podobnie zdarza się korzystać z różnych potrzeb religijnych, a więc być w łodzi Kościoła, ale nie mieć tego osobistego stosunku z Jezusem. Stary Testament pokazuje nam właśnie to zranienie natury. Zranienie natury człowieka, które objawia się czasami w całym narodzie, co prawda wybranym, ale bardzo poranionym i zagubionym. Także Jeremiasz, którego dzisiaj słuchaliśmy w pierwszej lekturze, mówi nam, że ta rana jest nieuleczalna, że nikt nie może jej uzdrowić. I teraz dopiero Bóg przychodzi jako Zbawiciel. Bóg przychodzi jako ten, który może uczynić, choć wszystko po ludzku jest niemożliwe. I nieraz się o tym przekonali Żydzi, którzy byli w niewoli, a Bóg ich z tej niewoli wyzwolił. Zbawił ich ode złego, zbawił ich od niewoli. Czy wyciągnęli z tego wnioski? Wniosek dla każdego jest taki. Bóg jest Zbawicielem. Ja sam siebie nie zbawię. Ale myślenie człowieka, czy to było Żydów przed wiekami, czy ludzi współczesnych, jest takie: póki mogę, to sobie będę radzić. Ubezpieczę się. Załatwię sobie takie układy, taką pomoc, że mogę na siebie liczyć. Czyli jest Jezus, Nie zaprzeczam, że uznaję, że jest Jezus, ale ja Go nie potrzebuję. Moi drodzy, każdy, kto się nie modli codziennie, to tak jakby nie do końca potrzebował Boga. Ja sobie poradzę. Ja się obudziłem, ja się śpieszę do pracy, ja mam tyle planów, ja mam takie zajęcia. I taka jest wiara czy niewiara? Właśnie. Co innego jest taka wiara, że choćbyśmy się frędzli płaszcza dotknęli, a już będziemy uzdrowieni. A co innego jest taka wiara, no jest Jezus, ale my możemy sobie popłynąć dzisiaj bez Niego. Chciałbym tutaj dodać przykład z życia świętego Franciszka. Cofamy się do średniowiecza. Franciszek właściwie miał na imię Jan. Ojciec nazywał go Francuzik i tak powstało nowe imię Franciszek. Był jak każdy inny jego rówieśnik. Marzyła mu się rycerska sława i ojciec mu kupił najpiękniejszą i najdroższą zbroję. Co mu dała ta zbroja, kiedy został pobity prawie śmiertelnie? Ledwie ocalał życie. I wydawałoby się, że przegrał życie za młodości. Ale właśnie to pobicie przez ten świat, pobicie we wojnie, potrzebne było Franciszkowi, by zrozumieć, gdzie jest zbawienie. I on, który jest na granicy choroby psychicznej, gdzie jest na granicy rozpaczy, słyszy: ty odbuduj mój kościół. I co zaczyna? Sam najpierw kłaść kamień na kamieniu, w takim malutkim, rozwalonym kościółku, bo nie wiedział, co ma robić. Po prostu pod Asyżem znalazł ruiny kościółka małego, takiego jak to prezbiterium. I sam zaczął odbudowywać. Potem dołączyli do niego przyjaciele i tak razem odbudowywali Kruszynkę, tak to nazywali, albo cząsteczkę, a po włosku to się nazywało porcjuncula, mała cząsteczka, kruszynka. Tak odbudowali maleńki kościółek. Dzisiaj nad tym małym kościółkiem, czyli nad tą porcjunkulą, wzniesiono olbrzymią bazylikę Matki Bożej Anielskiej. Tak jakby chcieli ludzie ochronić tę kruszynkę, którą odbudował Franciszek. Odbudował, ponieważ uwierzył Bogu, że Bóg zbawia, że bez Boga nic człowiek uczynić nie może i że tylko z Bogiem człowiek odnajduje sens życia. Mówię o tym dlatego, że dzisiaj jest odpust Porcjunkuli. 2 sierpnia. Raz do roku, 2 sierpnia przypada taki odpust nazywany odpustem Porcjunkuli. Najpierw dotyczył właśnie tego małego kościółka tam pod Asyżem, a potem papież Paweł VI, a więc to są już nasze czasy, XX wiek, Paweł VI rozszerza odpust Porcjunkuli na wszystkie kościoły świata. I dzisiaj my i każdy, kto dzisiaj nawiedzi kościół, może zyskać odpust, nawet zupełny. Może ofiarować go za siebie lub za kogoś jednego zmarłego. Ale do tego trzeba dołączyć wiarę. To nie może być tak, że odpust spada sam z nieba, człowiek podnosi coś z ziemi. Człowiek sam ma się podnieść z ziemi. To ma być wiara, że ten odpust jest darem Zbawiciela, że ja przyjmuję Boże zbawienie, że ja przyjmuję to Boże zbawienie za siebie, czy chcę wybawić kogoś z czyśćca, z tej niewoli, z tego zranienia, z którego człowiek sam siebie nie wyzwoli. Z czyśćca nikt nie wyjdzie o własnych siłach. Potrzeba mu daru miłości. Więc skorzystajmy, aby ten odpust był dla nas dzisiaj także takim wyznaniem wiary, że wystarczy się dotknąć Jezusa, aby zyskać wszystko.
I dlatego, chociaż dzisiaj nie ma uroczystości, to tak jak przy zyskiwaniu odpustu, odmówmy wyznanie wiary, w tym wypadku pacierzowe. Wierzę w Boga Ojca Wszechmogącego, Stworzyciela nieba i ziemi, i w Jezusa Chrystusa, Syna Jego jedynego, Pana naszego, który się począł z Ducha Świętego, narodził się z Maryi Panny, umęczon pod Ponckim Piłatem, ukrzyżowan, umarł i pogrzebion. Wstąpił do piekieł, trzeciego dnia zmartwychwstał, wstąpił na niebiosa, siedzi po prawicy Boga Ojca Wszechmogącego. Stamtąd przyjdzie sądzić żywych i umarłych. Wierzę w Ducha Świętego, święty Kościół powszechny, świętych obcowanie, grzechów odpuszczenie, ciała zmartwychwstanie, żywot wieczny. Amen.